Ponownie, tym razem już przy wejściu do, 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 do formuły. Czerwone światło już jest. Co tam leci? Po, i poszły. Konie po betonie, za chwilę my, za chwilę my. Tak jest. I my z Sylwestrem, a Basia z Jankiem. Pozdrawiamy serdecznie. Pani jechała sama i dała radę, to my też. Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z bestfun kropka p l.
Excuse me?
Ostatni raz byłem tu rok temu, to jak to?
Halo?
To jest wolno i leci.
No nie da się.
On to jest sto na godzinę. Typek na sto czterdzieści normalnie.
Bye.
Tyle co bata jechała na autostradzie. Łapki w górę!
Po co mi to?
Łapki w górę!
Po co mi to?
Jedziemy, jedziemy! Halo, łapę w górę!
To jest chyba ty.
Janek, machaj!
Ale jazda!
Ja chcę jeszcze raz!
Nie, nie!
Please now unfasten your seat.
Boli?
Nie. W ogóle.
Normalnie, ja to jestem stary Energyland. Teraz nagramy start, a później nagramy oczywiście pierwszy wagonik jak zwykle. Także tak to sytuacja wygląda.
No i odpalaj.
Aha, no tak. No. Nie było takie trudne, wystarczy jeden guzik wcisnąć zielony. Na filmie to lepiej wygląda jeszcze, nie? Ten dym.
No to startujemy jak zwykle w pierwszym wagoniku. A, tym razem na formule. Zmęczeni trudami. No i startujemy do formuły. Podjeżdżamy, szykujemy się. Stąd wagoniki. Szykujemy się, szykujemy się. I startujemy, czy łapki w górę? Chyba tak. Łapy w górę! Jedziemy! Fantastyczne to jest. Jedziemy! Piękne zdjęcia, piękne foty. Lecimy pierwszego tunelu. Lecą! Bo chcą, bo mogą, bo potrzebują tego. Jeszcze moment. Jeszcze kawałek. Serdecznie za współpracę.
Proszę odepnij.
A skąd ja ci pas wezmę? A stąd, dobra, odepnę już. Właśnie zakończyliśmy formułę. Pierwszy i drugi wagonik oczywiście, jak zwykle nasz.
Jesteśmy męczeni.
Jesteśmy zmęczeni, ale e, jeszcze będziemy coś tam działać. Niewiele nam zostało czasu, ale czterdzieści pięć minut.
Ile?
Ale straszna formuła, tak, leci formuła. Tak jest, a pierwsze wagoniki zaliczone. Pozdrawiamy serdecznie.